Dzień dobry, jest dwudziesty piąty marzec. Kto z Państwa jest zainteresowany tematem arbuza, to proszę bardzo, niech obejrzy filmik. dwunastego marca kilka odmian arbuzów na waciki położyłam celem sprawdzenia, jak będzie z ich kiełkowaniem. Jak długo trzeba czekać i czy w ogóle wykiełkują. Są to nasiona zebrane przeze mnie poza dwoma czy trzema przypadkami. Te dwa, trzy przypadki są z zakupionych nasion. Także dzisiaj trzynaście dni minęło. Różny stopień jest kiełkowalności. Deczko opowiem o danej odmianie, bo niektóre nie powielają cech, ale mimo tego, że nie powielają, to są słodziutkie, są pyszne, a to jest bardzo ważne. Chociaż wolałabym, żeby powielały cechy, bo nieraz wygląd jest ekstra, słuchajcie. To co, zaczynamy od lewego górnego rogu. Numer sto czterdzieści cztery jest to odmiana Run Run. Wysiałam ją w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z arbuza o takim wyglądzie. Dosyć wydłużony, pasiasty, cienka skóra, żółty miąższ. Wtedy miałam tylko pięć nasion i tylko jedna sadzonka dała owoc. Jedna sadzonka przetrwała. Owoc wspaniały, fantastyczny już wtedy był. Jest film, zapraszam. I rzeczywiście arbuz wyglądał tak jak na zdjęciu. Był deczko mniej wydłużony, ale może to dlatego, że inne stanowisko niż tam, gdzie skąd nasiona przyjechały. A przyjechały z Grecji. Już są nie do kupienia. Nie ma ten sprzedawca. Także słuchajcie Państwo, mimo lekkiego skwaszenia był wspaniały, fantastyczny. I oto nasiona zebrałam z niego. Wysiałam i uzyskałam arbuza o zupełnie innym wyglądzie. Za chwilkę pokażę. A zobaczcie, czyli trzynaście dni od wysiewu tak wyglądają. Do doniczek z ziemią przesadzę. O, już w wacik wrastają. Zaraz pokażę tego arbuziaka, jakiego ja wyhodowałam. Jedno, co się zgadzało, to wspaniały smak, słodycz, niebiański, słodki, pyszny i kolor. To się zgadzało. Wiecie Państwo, najpierw myślałam, że może jednak pomyliłam podpisy. Że to nie jest run run. Ale wszystkie, które posiadałam owoce, tak wyglądały. Miały z zewnątrz wygląd deczko inny, bo bardziej lub mniej wydłużony, ale ciemnozielony był w lekkie prążki. A tu macie Państwo zdjęcie. Właśnie, o.
Tego, z którego pobrałam nasiona i efekt. Także takich kilka będzie na pewno odmian u mnie, które nie powtarzają cech, nie powielają. A teraz odmiana numer sto czterdzieści dziewięć. Najpierw zobaczcie Państwo, o, nazwa Odyssey. Ja kupiłam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sadzonki na Allegro. Pasiasty arbuz, bardzo dobry, bardzo słodki, w dość zacienionym miejscu rósł. Zebrałam nasiona, lecz ich jeszcze nie wysiałam, więc nie wiem, czy cechy powtórzy. Aha, z tego co wiem, odmiana Odyssey ma oznaczenie F jeden, czyli nie powtórzy. I tak wyglądają z nasion podkiełkowane siewki. Dosłownie jedna. Może reszta nasion później wykiełkuje, a może nie są do końca dojrzałe. Zobaczcie, siewka, która, y, wykiełkowała, ma nasionko ciemnozielone, y, ciemno, ciemnobrązowe, więc może tamte są niedojrzałe. A jeszcze chwilka. Aha, tu wypadło od tego runruna. Zobaczcie, jak wyglądał w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym. On poniekąd kształt serca przybrał. Tu na tle kwiatów brugmansji. Bardzo dobry, bardzo słodki. Tu na tle kota. Punkt odniesienia, wielkość. Taka skóra dosyć grubawa. Wspaniały, trochę jak figa. Może nie tyle serce, jak figa. Odyssey, w tym roku go wysieję. A teraz arbuz odmiana Sweet Siberian. Ten na sto procent powiela cechy. Pobrałam nasiona z arbuza wyhodowanego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Przeciętnie trzy kilo, ponad trzy kilo ważył. Kremowy miąższ, nie żółty, kremowy, trochę w łosoś wchodzący. Bardzo dobry, bardzo słodki. I jestem pewna, że powiela cechy. Na bank. Tak wyglądają. Jako numer sto czterdzieści siedem oznaczyłam. Bardzo nierównomiernie te moje odmiany kiełkują. Ale to nie ma znaczenia. Ważne, żeby wykiełkowały. Tak, także krótko, treściwie. Sweet Siberian bardzo dobry, powiela cechy. A jeszcze ciekawostka. Mam przyrząd, refraktometr nazywa się, do mierzenia zawartości cukru. I wiecie Państwo, nieraz wskazuje nam mi siedem procent w skali Brix cukru zawartości, ale w rzeczywistości jest dużo, dużo słodszy odczuwalnie. Także takie niemiarodajne jest to mierzenie, ale coś tam wnosi. To co, teraz kolejna odmiana, może nie do końca odmiana. Arbuz którego nazwałam, a w cudzysłowie Marko, nakrapiane gruszka. Nakrapiane pestki, takie wspaniałe. Bardzo dobry, pomarańczowy miąższ. Jestem pewna, że cech nie powielił. Był w tym roku bardzo dobry. Ma nakrapiane pestki jak najbardziej, ale miąższ nie był tak bardzo pomarańczowy jak z arbuza, z którego pobrałam nasiona. Lecz był bardzo, bardzo słodki. A jak nazywa się? Nie mam pojęcia. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym to było totalne zaskoczenie. O, tu jest zdjęcie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ani z zewnątrz był niepodobny w tym roku minionym, w dwa tysiące dwudziestym drugim, ani w środku. Jedno co pestki, wygląd pestek zgadza się. A teraz odmiana, która jako pierwsza wydała owoc w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Jedno zgadzało się na pewno, że był wczesny. To był pierwszy arbuz dojrzały. Miał cieniutką skórę, rzeczywiście, uralski skorospiel, lecz z zewnątrz nie wyglądał tak, był podobny, bo pasiasty. A jak wyglądają nasionka? Jaka wielkość? Numer sześćdziesiąt osiem. No, tak jak widzicie Państwo, jak do tej pory najmniejsze, malutkie. Zebrałam nasiona. Wiem, że cech nie powieli, bo jest to odmiana F jeden. Ważne, żeby był słodki i wczesny. No i sadzonka była dość długo zdrowa, porównując inne odmiany. Teraz arbuz numer sześćdziesiąt trzy, wysiany z oryginalnego opakowania. Ice cream, jasnozielona skóra, dosyć twarda, wspaniały miąższ, chrupiący jakby. Podobno do pół roku może ten arbuz zimować. U mnie koło dwóch miesięcy leżał i jeszcze by troszeczkę poleżał, gdyby leżał w innych warunkach. Zaczęła skóra gnić. Tak wyglądają sieweczki. Czy powiela cechy? Wydaje mi się, że tak. Nie ma oznaczenia F jeden, ale wysiewałam też z zeszłorocznych, to znaczy z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nasiona. Również wyglądał podobnie, jasna skóra.
Teraz odmiana kolejna z oryginalnego opakowania. Rafinat, cukier rafinowany. Numer dwadzieścia osiem. Wspaniały, fantastyczny, słodki. Proszę bardzo, nasionka. Też dosyć późno zaczęły kiełkować. No, miałam takie przypadki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, że na niektóre czekałam prawie dwa miesiące. W koreczkach kokosowych były wysiane. Ale miesiąc trzeba przyjąć czasem. W dosyć sporej ilości odmian, na którą ja mam, przetestowałam, to koło miesiąca nawet trzeba było czekać na niektóre właśnie kiełkowania. Czyli rafinat wspaniały, czy powieli cechy, nie wiem, nie ma oznaczenia F jeden. Bardzo dobry. A teraz arbuz o białym miąższu, to znaczy takim lekko, lekko kremowym. Numer sto czterdzieści osiem, japoński. Japanese Fleshed Suika. Suika znaczy arbuz. I teraz tak, z nasion zebranych dopiero najpóźniej wychodzi mi na to, że zaczął kiełkować. Nasiona pochodzą z arbuza tego. On był nie do końca dojrzały, ale wspaniały potencjał na słodycz ma. Kruchy miąższ ekstra, wyróżnia się jak gryziemy ten miąższ arbuziaka. To taki jest chrupiący, super. Powiela cechy. Tak wyglądał z mojego zbioru, a tak wyglądał na stronie sprzedawcy. Także z całą pewnością potencjał ma, by być słodkim. O, tu jest dokładniej widać na zdjęciu sprzedawcy. I co? Została ostatnia odmiana o nazwie Radies. Rewelacyjny. Ta nazwa jest nadana przeze mnie. Ona była gdzieś w opisie użyta u sprzedawcy. Każdy jeden arbuz, każdy jeden owoc był mega słodki, wspaniały, cienka skóra, ciemnozielony. Nazywa się Hua coś tam, coś tam. <laughs> Jest to koreański arbuziak. Zobaczcie siewki. Zaraz zdjęcie pokażę. Radies. W uproszczeniu nazwa. Zobaczcie Państwo, tak wygląda pięknie Radies, odmiana. Wspaniały.
Tak jest.
Czerwony, słodki, cienka skóra.
Minimalnie odcieniami kolejne arbuzy tylko różniły się. On nie dorasta do dużych rozmiarów. Kilo pięćdziesiąt do dwóch, ten akurat osiemdziesiąt deko, zdaje się, że ważył. Wspaniały, słodki. Zapraszam ogólnie na kanał. Wyszukać, proszę wpisać odmiany, jakie Państwa interesują, zobaczyć, jak wyglądają. Pokazuję również, gdzie kupowałam, są filmy, skąd dochodzą nasionka. Na tym kończę taką krótką relację. Na dniach zacznę wysiewać. W zeszłym roku w, w połowie kwietnia, w drugiej połowie kwietnia wysiewałam arbuzy. W tym roku troszeczkę wcześniej, kilka dni. Na początku kwietnia zacznę. Jest ich raz, że dużo tych odmian. Dwa, że człowiek nie jest tak bardzo czasowy, jak to się mówi. Do widzenia.